Twórcy ze studia Dontnod nie lubią stać w miejscu. Niezależnie czy ich poprzednia produkcja okazała się hitem, czy też spotkała z umiarkowanym zainteresowaniem, kolejny projekt jest czymś zgoła innym i nierzadko doprawionym unikatowymi elementami. W portfolio Francuzów znajdziemy takie produkcje jak Remember Me, dwie części Life is Strange, Vampyr czy zeszłoroczną perełkę Jusant. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej najnowszej i zarazem największej grze Dontnod, czyli Banishers: Ghosts of New Eden. Jeśli wcześniej nie słyszeliście o tej produkcji, to dobrze zapamiętajcie ten tytuł, bo wiele wskazuje na to, że Focus Entertainment kolejny raz wypuścił na rynek czarnego konia. Zainteresowani? No to startujemy. Uprzedzam, że podczas omawiania historii będę musiał zdradzić pewne istotne wątki, które dotyczą pierwszej godziny gry. Jest to konieczne, gdyż determinują one główną mechanikę oraz system walki. Jeśli chcesz uniknąć wszelkich spoilerów fabularnych, pomiń ten fragment, przeskakując do kolejnego rozdziału w opisie filmu.
New Eden is cold as death. You may well be disappointed.
Jest rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty piąty. Para pogromców duchów przybywa na wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej do małej mieściny o nazwie New Eden. Para skądinąd dość swoista, gdyż abstrahując od profesji łączy ją także gorące uczucie. Antea Duarte, francuska kubańskiego pochodzenia, oraz jej partner Scott McRae na prośbę swojego przyjaciela zjawili się, by uchronić mieszkańców zapadłej w błocie dziury przed dręczącym ich koszmarem. Zjawili się jednak za późno, gdyż przyjaciel Charles zdążył wcześniej polec w konfrontacji ze zjawą, która chwilę później okazała się potężniejsza niż nasi bohaterowie mogli to sobie wyobrazić. Antea z łatwością zostaje pokonana, a Red cudem uchodzi z życiem uratowany przez tajemniczą poszukiwaczkę. Pogrążony w żałobie i rozpaczy mężczyzna odnajduje ducha swojej ukochanej i wspólnie zaprzysięgają zemstę na koszmarze z New Eden. Od tej pory para jest jeszcze bardziej nierozłączna niż wcześniej, gdyż stanowi poniekąd jedność, a my możemy swobodnie przełączać się między Redem i Anteą, wykorzystując ich unikalne zdolności w eksploracji oraz walce. Ale zanim przejdziemy do wątków czysto gameplayowych, poświęćmy jeszcze trochę czasu fabule oraz zabiegom narracyjnym, gdyż pomimo iż Banishers: Ghosts of New Eden jest grą akcji w dość swoistym, otwartym świecie, to całkiem mocno są w niej osadzone elementy R P G. I na tym polu świetnie sprawdziło się doświadczenie twórców wyniesione z produkcji gier przygodowych, w których główną osią rozgrywki była narracja.
Historia jest wciągająca i wielowątkowa, rzec można nawet odrobinę fragmentaryczna, bowiem podczas przygody poznajemy wiele postaci, których przypadki nawiedzenia będą stanowiły zupełnie odrębne, rozbudowane śledztwa. Część z nich możemy potraktować jako misje opcjonalne, ale twórcy na początku zasiewają w głowie gracza ziarno niepewności, czy aby ich pominięcie nie wpłynie negatywnie na przebieg głównego wątku. I nie, spokojnie, nie chodzi tu o grind czy sztuczne podbijanie statystyk, by wbić postać na odpowiedni level. Siłą Banishers są właśnie ciekawe historie, w których często będziemy musieli podejmować trudne decyzje, niekiedy sprzeczne z naszym kompasem moralnym, jak i zresztą kompasem moralnym szkockiego pogromcy. Bohaterowie zostali świetnie nakreśleni, są wyraziści i po prostu nie da się ich nie lubić. Antea jest silna, pewna siebie i zasadnicza. Z kolei Red to inteligentny wrażliwiec, który pomimo sprawnego władania mieczem nie boi się okazać uczuć, słabości czy nawet uronić łzy. Dwa z pozoru skrajne typy osobowości stanowią doskonałą przeciwwagę, dzięki czemu uczucie, jakimi darzą się bohaterowie, są autentyczne i nie mamy problemów ze współodczuwaniem ich straty oraz moralnych rozterek. Związek pogromcy z duchem od początku jest sprzeczny ze wszystkimi wartościami, jakimi bohaterowie kierują się w życiu i w pracy. Ich zadaniem jest pozbywanie się duchów wysysających esencję z osób nawiedzonych, a tymczasem oni sami nie różnią się niczym od tych, o których losie decydują. Jeśli miałbym więc powiedzieć, co jest największą siłą Banishers Ghosts of New Eden, to jest to fabuła posklejana z mniejszych fragmentów całości. Jej siłą są rozbudowane śledztwa, podczas których poznajemy różne przypadki nawiedzenia i przy okazji całą galerię ciekawych postaci pobocznych. Jednak śledztwa to nie tylko dialogi i wybory moralne, ale także eksploracja w poszukiwaniu notatek, poszlak i dowodów, wykonywanie rytuałów oraz liczne starcia z duchami i ożywionymi truposzami. No tak, w końcu mamy do czynienia z grą akcji. Początkowy skromny arsenał Reda składa się z pakietu miecz i ogniste licho, ale po dwóch, trzech godzinach zabawy trafia w nasze ręce broń dystansowa w postaci jednostrzałowego karabinu. W przypadku walki w zwarciu mamy standardowe, szybkie, ale lekkie ciosy, mocne, ale wolniejsze oraz potężny cios po naładowaniu. Antea z kolei zadaje ciosy pięścią, ale z czasem jej repertuar poszerza się o nowe, potężne i efektowne umiejętności, wykorzystywane nie tylko w walce, ale także podczas eksploracji, umożliwiając między innymi dotarcie do dotąd niedostępnych miejsc.
Podczas starć z licznymi przeciwnikami sprawne przełączanie się między postaciami pełni bardzo ważną rolę. Otóż atakowanie Anteą zużywa punkty energii duchowej, a te z kolei są wyłącznie regenerowane przez ataki Reda w bliskim kontakcie. Każdy z bohaterów radzi sobie także lepiej z różnym rodzajem przeciwnika. Szkotem zdecydowanie łatwiej eliminuje się ciała astralne, Antea z kolei większe obrażenia zadaje opętanym zwłokom, potrafiąc przy pełnym naładowaniu obszarowej zdolności eliminować całe hordy. Ciekawym rozwiązaniem jest także pasek objawienia, umożliwiający chociażby zadanie potężnego ciosu, pozbywającego się jednorazowo słabszych przeciwników. Generalnie jednak walka w Banishers: The Ghosts of New Eden wywołuje u mnie dość ambiwalentne odczucia. Z jednej strony jest ona przyjemna, efektowna i nie wynudziła mnie przez te kilkadziesiąt godzin rozgrywki, z drugiej jednak brakowało mi momentów, w których wrogowie czymś mnie zaskakują, zmieniają zasady gry. Momentów, kiedy mówię do siebie, no to teraz mam przejebane. W zasadzie zawsze, nawet podczas całkiem fajnych starć z bossami czy opcjonalnymi elitarnymi przeciwnikami, czułem, że mam wszystko pod kontrolą, a gubiły mnie zazwyczaj pośpiech i brawura. System walki w Banishers będzie więc przystępny dla wielu graczy, nawet tych stroniących od bardziej wymagających gier. Z kolei miłośnicy produkcji typu Souls-like mogą niekiedy kręcić nosem na niezbyt złożone starcia z większymi przeciwnikami. Pomijając wrogów i poziom wyzwania, jaki przed nami stawiają, walka pozwala nam na całkiem sporo kombinacji, a duży wpływ na efektywność naszych pogromców podczas starć ma unikalny system rozwoju postaci. Twórcy przygotowali kilka drzewek umiejętności, które są ściśle związane z odblokowywanymi kolejno nowymi zdolnościami Antei. W grze więc, choć osobno zbieramy punkty doświadczenia obu bohaterów, ich rozwój jest ze sobą powiązany siecią umiejętności, którą w każdej chwili możemy dowolnie modyfikować. I tak każda nowa zdolność francuski wpływa w pewnym stopniu na Szkota i odwrotnie. Kolejnym niezaprzeczalnym atutem Banishers: Ghosts of New Eden jest świat gry. Ten od początku nie robi wrażenia swoją objętością, ale wraz z postępami odblokowujemy nowe tereny. Duży wpływ na doznania płynące z eksploracji ma ukształtowanie terenu oraz ogólny design zagospodarowania przestrzeni. Czeka na nas sporo ukrytych ścieżek, jaskiń i rozległych podziemnych lokacji. Świat gry został idealnie zaprojektowany pod zwiedzanie i zachęca do zaglądania w każdy kąt. I co najważniejsze, nasza ciekawość zazwyczaj zostaje wynagrodzona jakimś skarbem, rytuałem do odprawienia w celu przywołania elitarnego wroga, czy trwałym wzmocnieniem dla postaci. Mapa usłana jest dodatkowymi aktywnościami, w odkrywaniu których pomaga nam mechanika intuicji naszych bohaterów. Ci bowiem jako pogromcy z pomocą pierścienia mogą wyczuwać miejsca lub przedmioty naznaczone przez duchy.
Ciekawą aktywnością są także wyłomy w otchłani, które umożliwiają nam przedostanie się do groźnego świata niematerialnego, w którym mierzymy się z licznymi wrogami w celu zdobycia wartościowego fanta. By jednak tam trafić, musimy odprawić odpowiedni rytuał, a żeby to uczynić, potrzebujemy pewnych zasobów. Dlatego ważne podczas eksploracji jest także proste zbieranie roślin, tkanin, metali i tym podobnych składników, za pomocą których możemy chociażby dokonywać ulepszeń naszego ekwipunku. Każdy element garderoby czy broń możemy wzmocnić do maksymalnie siódmego poziomu, ale zrobimy to tylko w specjalnie przeznaczonym do tego miejscu, a dokładnie przy ognisku. Rozsiane na mapie ogniska pełnią rolę odpoczynku, rozwijania postaci, dokonywania zmian lub wzmocnień w wyposażeniu oraz punktów szybkiej podróży. Jednak to nie jest tak, że świat w Banishers jest idealny i pozbawiony wad. Przyczepić się można do niewidzialnych ścian czy drobnych przeszkód ograniczających przemieszczanie się. Jest to jednak zjawisko dość charakterystyczne dla gier o otwartej strukturze, ale nie będących typowym sandboxem. Tak więc w Banishers, podobnie jak chociażby w dwóch najnowszych odsłonach z serii God of War, nie da się zginąć, spadając w przepaść. A czasami kilkucentymetrowy kamienny schodek stanowi dla nas wyzwanie nie do przejścia, bo deweloperzy przygotowali dwie inne drogi prowadzące do celu. Nie musimy wcale traktować tego jako wady, gdyż biorąc pod uwagę mocne nastawienie na fabułę, takie bardziej oskryptowane odkrywanie świata pozytywnie wpływa na intensywność poznawania historii. Zdecydowanie więcej mam do zarzucenia systemowi ekonomii. Tak, w grze spotykamy handlarzy, od których możemy coś kupić lub też im coś sprzedać, ale jeśli nic z tego nie zrobimy, to w sumie niewiele stracimy. Handel został trochę wrzucony na siłę i okazjonalne zbieractwo w pełni zaspokaja nasze potrzeby. Oczywiście możemy również zakupić nową broń czy też strój, ale ciężko trafić na coś, czego atrybuty są znacząco lepsze od tego, czym obecnie dysponujemy. Poświęćmy teraz trochę czasu oprawie audiowizualnej. Grafika w Banishers Ghosts of New Eden potrafi być naprawdę ładna i choć trochę brakuje do pierwszej ligi, szczególnie jeśli chodzi o animację twarzy, to koniec końców oprawa się broni. Niezależnie od rodzaju otoczenia, lokacje są schludne i klimatyczne, a animacje, chociażby moce Antei czy zmiany bohatera, prezentują się bardzo efektownie. Także projekty wrogów robią wrażenie i naprawdę poza drobnymi graficznymi glitchami i niezbyt dokuczliwymi spadkami płynności animacji ciężko się do czegoś przyczepić. Na wysokim poziomie stoi także audio, które we współpracy z oprawą i projektem lokacji składa się na jeden z tych niepowtarzalnych światów, którego nawet po zakończeniu przygody nie chce się porzucać.
Muzyka, choć oszczędna i nie zapadająca jakoś szczególnie w pamięć, tworzy doskonałe tło dla wydarzeń i sprawnie buduje klimat. Jeszcze większą rolę od muzyki pełni voice acting, który w Banishers: Ghosts of New Eden jest bezbłędny i to zarówno w przypadku dwójki głównych bohaterów, jak i postaci pobocznych.
Where is it?
It's behind me, isn't it?
Yes.
Of course it is. Every bloody time.
Aktorzy mieli czym się popisać, gdyż bardzo dobrze napisanych dialogów w grze nie brakuje, ale wywiązali się ze swojego zadania w stu procentach, kreując autentyczne postaci z krwi i kości. Recenzowanie Banishers: Ghosts of New Eden przypomina mi trochę sytuację, gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku recenzowałem A Plague Tale: Innocence, swoją drogą również grę wydaną przez Focus Entertainment. Była to świetna produkcja ze średniego segmentu, w stosunku do której przed premierą nikt nie miał wysokich oczekiwań. W przypadku nowej gry Dontnod jest podobnie. Nie jest to produkcja, która jest na ustach graczy na całym świecie, ale mam nadzieję, że po premierze się to zmieni. Nie będę ukrywał, że jestem zmęczony wałkowaniem tych samych motywów i mechanik w grach triple A i niezwykle cenię twórców gier ze średniego segmentu za próby eksperymentowania, zabawy konwencją czy stylistyką. Banishers: Ghosts of New Eden to jednak nie jest żadna próba, to nie jest eksperyment czy delikatny powiew świeżości. Jest to kawał świetnej gry na kilkadziesiąt godzin ze sprawnie napisaną i poprowadzoną historią, osadzoną w mrocznych czasach kolonizacji Ameryki Północnej, z przyjemnym systemem walki, unikalnymi mechanikami i masą rzeczy do odkrycia. Panie i panowie, oto moje pierwsze pozytywne zaskoczenie tego roku i mam nadzieję, że kandydat do niejednej nagrody. Jeśli podobał Ci się materiał, to daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej naszych filmów, to nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia, cześć!
Something's nearby.
Where is it?